Sponsorem programu jest Kostrzyńsko-Słubicka Specjalna Strefa Ekonomiczna. Przedsiębiorco, planuj inwestycje, korzystaj ze wsparcia. w w w kropka k s s s e kropka p l.
I wracamy do rozmowy. Strefa Gospodarki, Agnieszka Moskaluk, Andrzej Kajl, Kostrzyńsko-Słubicka Specjalna Strefa Ekonomiczna. My jesteśmy już troszeczkę chyba w takim rytmie wakacyjnym. Nie wiem, czy pan Andrzej przed wakacjami, czy po wakacjach, czy w trakcie. Ale o wakacjach chciałabym trochę porozmawiać, bo to jest taki dla gospodarki bardzo szczególny czas. Są takie działy gospodarki, które lekko zwalniają, a są takie, które mają szansę zapracować na całą resztę roku. Myślę tutaj o gastronomii, o turystyce. I od razu rodzi mi się takie pytanie, czy nasz region wykorzystuje swój potencjał, który ma według mnie ogromny, do tego, żeby monetyzować te swoje walory turystyczne, przyrodnicze, krajobrazowe, tak jak można byłoby to zrobić z pana perspektywy.
Osobiście jestem jeszcze przed wakacjami. Większość z nas, naszych inwestorów szykuje się też do okresu letniego, ale to, to nie jest czas, w którym firmy nasze nie, nie zamykają się.
Na kłódkę się nie zamykają.
To produkcja siłą rzeczy odbywa się w dalszym ciągu w nieco mniejszym może zakresie, ale jest to okres, który większość firm wykorzystuje do tego, żeby poprawić stan swoich maszyn, poprawić wszystko to, co w zakładzie nieco może kuleje albo wymaga takich bieżących napraw. Także wychodzą pracownicy produkcyjni, wchodzą ekipy remontowe i w tym okresie letnim firmy nasze starają się przygotować też do tego sezonu jesienno-zimowego. Także w tym zakresie cały czas w naszych przedsiębiorstwach to się dzieje. Nie ma sytuacji, tak jak pani redaktor założyła, że zamykają się na kłódka. Jeżeli chodzi o wykorzystanie potencjału turystycznego naszego regionu, no wszyscy wiemy, gdzie jesteśmy, wszyscy wiemy, jak piękny kawałek Polski i to jest, ile mamy lasów, ile mamy wspaniałych jezior i jaką mamy też infrastrukturę. Ta infrastruktura wymaga, wymaga jeszcze wiele nakładów do tego, żeby przypominała tą w lepiej troszeczkę rozwiniętych miejscach, powiedzmy na, w naszej kochanej Europie, ale, ale jest to coraz lepiej. Jest to jest coraz lepiej, jest coraz więcej fajnych ośrodków, jest coraz więcej, powiedzmy, ośrodków agroturystycznych, jest, buduje się coraz więcej hoteli i ta infrastruktura z każdym rokiem oczywiście się rozwija. Liczymy bardzo mocno też na wsparcie Unii Europejskiej, środków, które, które mogą przyjść z tamtej strony i pomóc wprowadzić nas również turystycznie do tego troszkę lepszego świata. Oczywiście no, warto jest odpoczywać w Lubuskim, warto jest odpoczywać w zachodniej części naszego kraju. I chyba z, no nie wiem, z otwartymi ramionami jesteśmy w stanie zaprosić każdego mieszkańca nie tylko Polski, ale i Europy do tego, żeby przy, zechciał, zechciał pofatygować się, zechciał skorzystać z któregoś z lotnisk położonych niedaleko i, i wylądować tu, dojechać samochodem i odpoczywać na łonie natury, bo na pewno energia, którą w taki sposób nasi odwiedzający turyści zdobędą, posłuży im do tego, żeby sprawnie funkcjonować do następnych wakacji.
Ja się zastanawiam, jak trzeba byłoby zachęcać i namawiać przedsiębiorców właśnie z tej branży, żeby współdziałali. Patrzę sobie teraz na region dolnośląski. Wspaniały i turystycznie, i zabytkowo, i pod każdym względem. I to też jest taki region, który jeszcze nie jest zadeptany, mówiąc kolokwialnie. Natomiast tam chyba i przedsiębiorcy, i samorządy lokalne odrobiły lekcje, wiedzą, jak się promować, wiedzą, jak mówić miastu i światu, że są wspaniałym potencjałem, że są miejscem idealnym do tego, żeby i turystykę aktywną, czynną uprawiać, i żeby wypoczywać. I mam wrażenie, że chyba tego tutaj trochę brakuje jednak, bo żeby turystyka lokalna się rozwijała, osoby, które mogłyby tutaj przyjechać, muszą wiedzieć, że tu jest fajnie. Bo bardzo często jest tak, i pewnie pan też ma takie doświadczenia, kiedy przyjeżdża w nasz region ktoś, kto jest tutaj po raz pierwszy z naszych przyjaciół, znajomych, kontrahentów, przedsiębiorców i mówi, ale super macie tutaj, macie piękne jeziora, macie fantastyczne lasy, nie wiedziałem, że można tutaj, czy nie wiedziałam, że można tak odpocząć. Ta informacja chyba nie dociera cały czas. Ja mam wrażenie, że te kampanie promocyjne albo są nieudane, albo jest ich za mało. Myślę i o tych wojewódzkich, i o tych samorządowych. Gorzów to w ogóle od wielu, wielu lat promuje się tylko do wewnątrz, mam nadzieję, mam wrażenie, a nie, a nie na zewnątrz. No szkoda, bo to jest taki potencjał, my się sami cały czas przekonujemy do tego, że u nas jest fajnie, że jest atrakcyjnie.
Ale pani, pani redaktor, no yy, trochę racji w tym jest, co pani redaktor mówi, ale yy, no musimy spojrzeć na tę sprawę, wydaje mi się, troszeczkę inaczej.
No, świat się musi o tym dowiedzieć.
Yy, ja pamiętam yy, ten obszar, ten region yy, dwadzieścia pięć lat temu.
Ja też. <laughs> No nie ma porównania, to absolutnie co do tego to nie będziemy się tutaj spierać.
I, i ja chciałbym to odnieść do, do naszej sytuacji, bo wtedy mieliśmy w wielu miejscach czterdziesto nawet paroprocentowe bezrobocie.
Mhm.
Mieliśmy bardzo dużo osób, które pozostawały bez zatrudnienia. Mieliśmy sytuację, gdzie tereny, tak zwane tereny inwestycyjne były do tego nieprzygotowane. Staraliśmy się Zrobić taką ofertę i wyjść do świata z taką ofertą, która spotka się z zainteresowaniem ze strony potencjalnych przedsiębiorców, czyli tych, którzy utworzą miejsca pracy. Niestety, w cudzysłowie, niestety w przemyśle to się udało. To się udało i pewnie w momencie, kiedy nasyciliśmy niemalże ten rynek takimi miejscami pracy, teraz możemy się skoncentrować na tym, żeby przygotować stosowną infrastrukturę techniczną pod potrzeby właśnie tych pracowników, żeby oni mieli gdzie wypoczywać. I jak pani redaktor sama zauważyła, warunki ku temu mamy świetne. Mamy piękne jeziora, mamy piękne lasy, mamy piękne krajobrazy, zaczynamy budować ścieżki rowerowe, prawda, zaczynamy, zaczynamy się do tego przygotowywać i, i nie chciałbym tutaj mówić o czyjejś nieudolności.
Jest ich coraz więcej, są coraz lepszej jakości. Mhm.
To, to nie jest prosta sprawa wypromować produkt, którego jeszcze tak do końca nie ma. Skoncentrujmy się bardzo mocno na tym, żeby przygotować odpowiednie środki na, na te inwestycje, no i wraz z ich realizacją rozpocząć prace zmierzające do tego, żeby je zaprezentować światu. Będzie dobrze, ja jestem o tym przekonany.
Pan Andrzej dzisiaj postawa afirmująca, ja trochę czepiająca się, niech tak będzie. W każdym razie uważam, że to jest, to jest rzeczywiście taki moment w naszej historii, kiedy jesteśmy gotowi, chyba moglibyśmy zacząć tę promocję, jeżeli wcześniej do niej nie przykładaliśmy takiej wagi, jaką powinniśmy przyłożyć.
Ale jak pani redaktor zauważy, we wszystkich programach rozwojowych województwa mówi się dużo o turystyce.
Bo my już, my już cały świat oby... Absolutnie tak. O turystyce mówi się teoretycznie bardzo dużo, tylko fajnie by było, żeby rzeczywiście zbudować takie programy promujące tę turystykę i promujące nasz region na zewnątrz na tyle skutecznie, żeby świat o tym naszym potencjale wiedział tak dobrze, jak na to zasługujemy.
Ale to wszystko kosztuje pieniądze. Nie jesteśmy jeszcze może na tyle bogatym społeczeństwem, żeby żeby, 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 tak, żeby no tak samemu z siebie wziąć, coś zainwestować.
Czyli wracamy do, wracamy do Unii Europejskiej, do dofinansowania.
No najlepiej funkcjonują przecież przedsiębiorstwa prywatne. To nie jest tak, że coś, co ma, nie wiem, korzenie państwowe, samorządowe, no będzie funkcjonowało na tyle dobrze, żeby, żeby powiedzmy przez cały okres rozwijało się i, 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 i działało tak, jakbyśmy tego oczekiwali. Jeżeli oddamy turystykę w pełni w ręce prywatne, jeżeli ułatwimy przepisy, które regulują właśnie organizowanie, budowanie, tworzenie takich ośrodków w miejscach właśnie do tego się nadających, czyli nad wodą przede wszystkim, w lesie. Te przepisy są całkiem ostre na dzień dzisiejszy. Te przepisy bardzo często są trudne do, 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 do przezwyciężenia, jeżeli mówimy o przygotowaniu inwestycji. To musi być przemyślane, to musi być zliberalizowane, a jedno z drugim połączone z, ze środkami finansowymi na pewno doprowadzi do tego, że to się będzie rozwijało jeszcze szybciej, jeszcze, jeszcze lepiej. No, chciałbym też za dotknięciem czarodziejskiej, Czarodziejskiej różdżki przenieść się do świata, w którym wszystko funkcjonuje fajnie. Przemysł budowaliśmy dwadzieścia pięć lat i to, i to jest zrobione bardzo fajnie, zrobione właśnie siłą, wysiłkiem naszym tutaj lokalnym. My nie potrzebowaliśmy zaciągać wsparcia merytorycznego z zewnątrz, poza samym początkiem, gdzie skądś ten projekt musieliśmy pozyskać, ale reszta została wykonana przez nas. Tak samo jestem w związku z tym przekonany o tym, że y, turystyka pójdzie dokładnie tym samym tropem, bo będzie dla kogo to robić. Będzie miał kto wydawać pieniądze w tych ośrodkach, te ośrodki będą mogły funkcjonować. No i dzięki Bogu żyjemy w tej części naszego kraju, gdzie, gdzie no, chyba będzie łatwiej.
No, z całą pewnością będzie łatwiej, a afirmujący Andrzej Kajl, Agnieszka Moskaluk, zaraz wracamy do rozmowy.
Sponsorem programu jest Kostrzyńsko-Słubicka Specjalna Strefa Ekonomiczna. Przedsiębiorco, planuj inwestycje, korzystaj ze wsparcia w w w kropka k s s s e kropka p l.